Witold Gombrowicz, Transatlantyk duszy. We Wsoli dwór wśród lip i cieni, tam Gombrowicz, duch nieskrępowany. Z myśli jak z gliny powieść odmienił, tam śmiał się z formy, z mitu maniany. Wśród sal pałacu, wśród starych sosen, gdy wiatr przesuwał się po fasadzie, tworzył z ironią, z przekąsem, z głosem, co krzyczy: człowiek to forma w zdradzie. Ferdydurke tam echem brzmiała, transatlantyk w umyśle dojrzewał. Mina ironiczną prawdę miała, a język zgrzytał, śmiał się i ziewał. Tam chłopcy z klasy, tam młodziakowie, tam walka z gębą i niedojrzałością, a wszystko to w polskim dworze z pogardą, lecz i z czułą miłością. Wsola to przystanek niespokojny, tu myśl szaleje w labiryncie bytu. Tu duch, choć buntowniczy i wojny, szukał samotnie własnego mitu. Więc choć zmarł w cieple śródziemnomorskiego lata, to jego cień po parkowych krzakach chadza. Witold, szyderca, prorok, esteta, z Wsoli do świata krzywe zwierciadła rozkłada.